Cześć, dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o moich wrażeniach z drugiego epizodu, drugiego sezonu serialu Flash. Wiem, że wielu osobom pierwszy epizod, czyli ta premiera sezonu, nie przypada do gustu. Mi tak, czułem trochę tego klimatu, takiego może naciąganego, bardzo przerysowanego, charakterystycznego dla stacji C W i miałem nadzieję, że będzie to dobry start sezonu. Z drugim odcinkiem mam bardzo mieszane uczucia, dlatego że mm, jest tam bardzo dużo elementów, które podobało mi się nawet bardziej niż w pierwszym. E, naprawdę sporo solidnych scen, solidnych nawiązań do różnych wątków, ale wydaje mi się, że jeszcze więcej głupot, więc to jest takie po prostu dziwne wybalansowanie. Mm, mówię, mam bardzo, bardzo mieszane uczucia, no ale może powiem, co mi się podobało, co mi się nie podobało. Oczywiście na plus aktor grający Jaya Garricka jest bardzo wiarygodny, uważam, przekonywujący. Sama postać Garricka, sam cały wątek z Zoomem, z tym, jak on trafił do tego świata. Mam nadzieję oczywiście, że zostanie to wyjaśnione i to szybko, dlaczego on stracił moce, możliwe, że Zoom mu zabrał, a inni złoczyńcy, którzy tu przełażą, niekoniecznie. Więc Jay Garrick jak najbardziej na plus. Pat, Patty Spivot, nowa funkcjonariuszka. Wiem, że to jest postać z komiksu, nie mam pojęcia, kto to jest. Jeżeli wiecie i macie ochotę napisać, to napiszcie w komentarzach. Nie znam tej postaci. Na początku bardzo mnie irytowała <laughs> tego odcinka, naprawdę bardzo. Końcówka już trochę jakby zrehabilitowała się w moich oczach. Ten tekst o jej ojcu, jak został zastrzelony. Zobaczymy, jak ta postać się rozwinie. Czy będzie... No, niestety C W ma problem z pisaniem żeńskich postaci, bo nawet w Arrow, gdzie Felicity była świetna w drugim sezonie i w pierwszym, w trzecim tą postać tak zniszczyli, że zaczęła irytować chyba najbardziej w całym serialu. Wszyscy wiedzą, że najbardziej irytującą osobą w Flashu była zawsze Iris, więc mam nadzieję, że to będzie dobrze napisana bohaterka. Dalej na plus, na plus zawsze Cisco. Cisco jest rewelacyjny zawsze i jak wszedł i powiedział do profesora, który się przy tablicy pisał hey beautiful mind, także <laughs> do, do Cisco ma zawsze swoje teksty, zawsze mówi to, co widz chce powiedzieć, zawsze jest bezbłędny według mnie do tej pory. Całe wytłumaczenie Ziemi drugiej, owszem, było takie trochę łopatologiczne, ale z drugiej strony idea była taka, żeby kawa na ławę, czarno na białym pokazać dla widza, że jest coś takiego jak multiversum, są alternatywne ziemie, które, jak dobrze rozumiem, są bardzo, bardzo dużą częścią D C, nawet dużo większą niż Marvela. W Marvelu one też są, ale z tego co wiem, w D C ci bohaterowie dużo częściej się spotykają z różnych ziem, mają dużo większe interakcje, więc Tak, łopatologiczne wprowadzenie, ale jakby potrafię na nie przymknąć oko. Co jeszcze? Do, bardzo podobała mi się reakcja Barry'ego Allena na to, jak przyszedł, e, jak przyszedł Jay Garrick. Dla wielu osób była przerysowana, jak on może się fochać i w ogóle dlaczego jest taki zły, to takie głupie, ale na dobrą sprawę, że się nad tym zastanowimy, to ma sens. No, przychodzi gościu, który pod wieloma względami będzie bardzo przypominał doktora Wellsa, chce go uczyć, chce mu pomagać, ale nie wiadomo kim jest, skąd się wziął. Może być kolejnym, nie wiem, pułapką przez Wellsa, który jak zresztą widzieliśmy i oni też widzieli, potrafi zmieniać swój wygląd, bo przecież to nie był Wells, to był Eobard Thawne, który przybrał postać Wellsa. Więc nic dziwnego, że Barry mu nie ufał, to miało absolutnie sens. I, ale i znowu to, za co lubię Flasha, że ta, tego typu wątki nie są ciągnięte, bo gdyby on mu nie ufał przez kolejne trzy odcinki, no to zaczęło być irytujące, ale był ten motyw, w końcu jakoś się do niego przekonał i jakby historia ruszyła dalej. To jest coś, co zawsze bardzo lubię we Flashu. Jeśli chodzi o te równoległe ziemie, to mam co do tego dwie teorie. Po pierwsze, uważam, że Killer Frost pojawi się jako Caitlin Snow z innej ziemi. Nasza jakby Caitlin nie zmieni się w Killer Frost. E, natomiast również na końcu pojawił się doktor Wells, to absolutnie nie, nie ma szans, żeby to był Zoom. Jestem skłonny przychylić się trochę do teorii, którą czytałem w internecie, że Zoomem w drugim świecie jest Barry Allen. To ma, ma jakiś tam sens, bo pamiętajmy, że wiem, że w komiksie nigdy nie był, ale serial rządzi się trochę innymi prawami, więc uważam, że to może być prawdopodobne. Wellsa wstawili tam <laughs> prawdopodobnie tylko po to, żeby co naiwniejsi widzowie stwierdzili, że hmm, pokazują nam na końcu Wellsa, on musi być zły, więc tutaj Zoom to jest Wells. To uważam, że będzie porządny, prawdziwy Wells, który naprawdę założył Star Labs po to, żeby rozwijać kultu- naukę, technologię, pomagać ludziom i tak dalej, i tak dalej. Ale nawet specjalnie aktor, który go gra na końcu, wyszedł i powiedział takim bardzo złowrogim tonem: witajcie dzieci. Jakby miał ochotę zaraz, nie wiem, zniszczyć świat, czy przejąć nad nim władzę. Ale uważam, że to są wszystko zasłony dymne i nie ma szans, żeby on był złoczyńcą w tym sezonie. No dobra, powiedziałem o pozytywach, a teraz niestety negatywy, które również rzucały się w oczy. Było kilka negatywów, które były w stanie się, nazwijmy to, zrehabilitować, czyli motyw chociażby z Patty Spivot, natomiast dużo gorzej uważam wypadł niestety hełm Jaya Garricka. Ja wiem, że to jest klasyczny hełm, ja wiem, że fani komiksów to tam klaszczą, ja gdybym pewnie czytał komiksy, też bym tak robił, ale na przykład to jest jeden z powodów, dla których uważam, że Wolverina kostium nigdy nie powinien zostać przeniesiony na ekran w formie żółto-niebieskim czy coś takiego. Wygląda po prostu głupkowato. To znaczy, jeszcze kupuję w miarę to wytłumaczenie. E, tutaj zrobili, że jest to, nie wiem, czy jest to zgodne z komiksem, ale jest to hełm jego ojca, który walczył w drugiej wojnie światowej. On go wziął, przyczepił te skrzydełka, żeby przypominał może trochę Hermesa, greckiego boga, i generalnie w ten sposób jakby jest Flashem, tylko on nie zasłania swojej twarzy, więc jestem ciekawy, czy on jest popularnie, wiadomo, że jest Flashem. Chyba tak. Więc jakby w tym kontekście to ma sens, ale no, wygląda jednak nawet jak na serial C W, który jest przerysowany, no, ten garnek na głowie wygląda jednak absurdalnie. No ale nie będzie go zbyt często zakładał, więc to się okaże. Kolejne zastrzeżenie, no znowu villain tygodnia. Wiem, że tym razem był on poprowadzony lepiej, nie było standardowej, Barry z nim walczy, dostaje w pierdziel, idzie do nich, oni mu mówią coś tam. Nie, Barry z nim raz powalczył, zobaczył, że on się rozsypuje, wie, że tak łatwo go nie pokona. Wrócił już za drugim razem, było zupełnie inne starcie. Plus ten villain dużo bardziej rozwinął fabułę, bo wiedzieliśmy, że Zoom go wysłał. No, wiele rzeczy ten się rozwinęło, więc jest okej. Ale jednak no, w następnym odcinku, jak dobrze rozumiem, wraca Captain Cold. Wentworth Miller, jak mówię, w tej roli jest akurat poprawnie przerysowany, że tak powiem, więc to już może być dużo lepsze. No i znowu ten sam problem, czyli to, że po prostu Barry nie miał najmniejszego problemu w ogóle z zabiciem tego gościa. Przychodzi do niego Jay Garrick, ej, jak go powstrzymamy? Mm, wiesz co, musisz strzelić w niego błyskawicą, to go zabijesz. A Barry, mm, nie wiem, czy będę w stanie wykrzesać błyskawicę. A, a chwila, a, ale ty właśnie masz zamiar go zabić. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle. To ma sens, że zarówno Atom Smasher, jak i Sun Demon giną, bo no jak Barry miałby złapać na przykład Sun Demona, no przecież nie jest w stanie go, nie wiem, odkurzaczem, swoją drogą nawiązanie, bo tak za pierwszym razem Spider-Man pokonał Sandmana, mówię absolutnie poważnie, jak mi nie wierzycie, sprawdźcie jego pierwsze historię. No ale jak on miałby go pokonać? Natomiast yy, no, rozumiem to, tylko nie ma absolutnie żadnego jakiegoś odniesienia do tego. W pierwszym epizodzie to było: przepraszam, że muszę cię zabić, nie mam innego wyboru, nie mogę pozwolić, abyś krzywdził innych ludzi. W tym nawet tego nie powiedział, po prostu cię rozpędził, walnął błyskawicą, zamienił go w szkło, pch, pogościł. Trochę dziwny kontrast, mówię, z tym, że ten serial krzyżuje się z Arrow, swoją drogą fajne nawiązanie do, od pierwszego odcinka Arrow, kiedy oglądali i, i Cisco mówił, że nienawidzi, kiedy są wstawiane kolory w, no, w imiona bohaterów, no ale chociaż mogliby delikatnie tę kwestię poruszyć. Idea, w pierwszym sezonie to było bardzo ważne, że oni giną, Barry nie chce, żeby oni ginęli, zaczyna, zaczęto ich zamykać. Nawet Joe West powiedział wyraźnie, że Ironhide, czyli więzienie, ma już cele przystosowane do przetrzymywania metaludzi, a mimo to nie ma najmniejszego problemu, żeby ich po prostu im robić egzekucję na miejscu. Strasznie mi się to po prostu gryzie w tym serialu. I mam nadzieję, że się w końcu tego jakoś odniosą, bo jest to po prostu trochę głupkowate.
Ciekawa rzecz, pojawił się, pojawiła się oczywiście żona Joe Westa. Moja teoria jest taka, że na tyle, ile znam ten świat, będzie to wprowadzenie do Wally Westa. To znaczy wydaje mi się, że nie wiem, jak jest w komiksie dokładnie, ale w serialu to będzie siostrzeniec, e, brat cioteczny, zakładam Iris, bo, bo Wally West jest jej siostrzeńcem. Wydaje mi się, że tutaj będzie jej bratem ciotecznym, młodszym dużo, właśnie od strony matki i po to matka jest wprowadzona, żeby w końcu Wally też się pojawił. Ale myślę, że Wally pojawi się gdzieś tam może dopiero w połowie sezonu. Wiadomo, że będzie, ale dużo później. Ja tą postać bardzo polubiłem w serialu Young Justice. Mam nadzieję, że tu będzie dobrze odwzorowany. Tak, wiem, będzie czarnoskóry, ale z tego co kojarzę w New pięćdziesiąt dwa też był, więc jest to jakoś tam zgodne. Moje ogólne wrażenia po tym odcinku są powiedzmy pozytywne, aczkolwiek pojawia się coraz więcej właśnie takich dziur, które mam nadzieję, że zostaną jakoś załatane, bo ten serial widać, że twórcy potrafią to robić, potrafią często rehabilitować, nazwijmy to, pewne wątki, które wydawały się głupie i mam nadzieję, że to też zostanie jakoś skończ- zrobione, bo tak jak mówię, dalej oglądam się ten serial z dużą przyjemnością, dalej czuję, że oni się bawią konwencją, jest to w pełni superbohater, ma moce i tak dalej, i tak dalej. To się świetnie ogląda, ale jednak jeżeli ilość tych dziur będzie dalej się mnożyła, będzie ich coraz więcej, będzie te głupoty, nawet mówię, takie nie wchodzące w konwencję, będą dalej biły po oczach, to niestety, ale wydaje mi się, że poziom tego sezonu może bardzo spaść. Mówiąc jeszcze o, na końcu chciałem powiedzieć o drugim serialu stacji C W, bliźniaczym, czyli właśnie Arrow. Nie omawiam go, bo trzeci sezon był tak do bani, szczególnie jego druga połowa, że tego się prawie oglądać nie dało. Oglądałem to już właściwie tylko z rozpędu. O tyle, co premierowy odcinek był naprawdę, nie wiedziałem co o nim myśleć za bardzo, był taki był, no, nie, nie, był to jakiś wstęp do sezonu bez większych rewelacji, chociaż złoczyńca ewidentnie będzie teraz dużo ciekawszy. Ostatni odcinek Arrow naprawdę mi się podobał. Był od, nie wiem, może w pierwszej połowie trzeciego sezonu było parę dobrych odcinków, a potem kompletna tragedia, to ten odcinek zdecydowanie przypominał bardziej właśnie te lepsze części Arrow. Było w nim naprawdę sporo dobrego i jeżeli serial będzie szedł w tą stronę, w którą pokazał ten najnowszy odcinek, jakby jeszcze wyżej może pójdzie z poziomem, to Arrow zacznie naprawdę być, uważam, serialem dobrym i znowu będzie mi się oglądało z pełną przyjemnością i będzie to jeden z oczekiwanych przeze mnie seriali w tygodniu. Także to tyle w tej kwestii. Jeżeli macie jakieś uwagi co do serialu Flash, wiecie pewnie, wielu z was wie więcej o komiksie, więc na pewno wyłapaliście więcej jakichś wątków, a może jakichś spekulacji do tego, kto, co, jak, gdzie. Piszcie oczywiście o tym w komentarzach. No i do następnego razu. Cześć!